Hello, hello, witam Was serdecznie. Podłączę sobie jeszcze słuchawki z mikrofonem. Minęła 11. Chciałam dzisiaj z Wami o czymś porozmawiać, czymś ważnym. Poczekam, poczekam, aż trochę osób się znajdzie. Ale dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o poradniach psychologiczno-pedagogicznych i o tym, jakie praktyki stosują. I zaraz do tego przejdziemy. Ale chciałabym, żeby ktoś się pojawił. O, jest Patrycja. Patrycja, daj znaka, czy mnie widać, słychać, czy wszystko jest ok. Bardzo Cię proszę. To świetnie, że już ktoś jest. Mam nadzieję, że zaraz dostanę feedback i będziemy mogli przejść dalej. Jeżeli już jesteś na tym kanale, a może nie wiesz, czyj to kanał i czym się zajmuję, to ja się nazywam Dolores Anna Żakiewicz i zajmuję się doradztwem i redagowaniem pism w zakresie orzekania o niepełnosprawności. O, widzę Justynę też, dziękuję. Zajmuję się doradztwem w zakresie orzekania o niepełnosprawności, ale także orzekania o kształceniu specjalnym. Zazwyczaj mówię tu dużo o orzeczeniu o niepełnosprawności, ale dzisiaj chciałabym powiedzieć bardzo ważne rzeczy odnośnie orzeczenia o kształceniu specjalnym, które wydają poradnie psychologiczno-pedagogiczne. O właśnie, Patrycja już daje mi znaka, że mnie widać i że mnie słychać i to jest świetne. Jeszcze tylko powiem, dlaczego to robię i kim w ogóle jestem. Ja jestem z wykształcenia socjologiem, pracownikiem socjalnym. Przez 10 lat pracowałam w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, właściwie w PCPR-ze, gdzie zajmowałam się doradztwem specjalistycznym dla osób niepełnosprawnych i też orzekaniem o niepełnosprawności. Poza tym sama mam dwoje dzieci z orzeczeniami, oboma. No i pewnego pięknego dnia postanowiłam, znając troszkę przepisy i wiedząc, o co chodzi w prawie, po prostu pomagać rodzicom, bo wiem, że właściwej pomocy nie otrzymuje się niestety w instytucjach, albo przynajmniej bardzo rzadko. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o poradni psychologiczno-pedagogicznej. No słuchajcie, poradnie przeżywają oblężenie i to wiemy wszyscy, ale to, że przeżywają oblężenie, nie zwalnia ich ze stosowania przepisów prawa.
Ten live się narodził, kiedy jedna z moich klientek przyszła do mnie i wykupiła usługę przygotowania orzeczenia i tak dalej. No i zaczęłyśmy działać i chciała złożyć wniosek o wydanie orzeczenia o kształceniu specjalnym i tak dalej. Potem go wykorzystać w zespole, nie? Ja zazwyczaj zalecam taką <laughs> kolejność. O, widzę, że Karolina już pisze. <laughs> No właśnie, tak, jeszcze jedna rzecz, bo nam ucieknie. Słuchajcie, będę bardzo wdzięczna, jeśli udostępnicie ten live, bo rodzice o tym nie wiedzą, co teraz powiem. I jeżeli chcecie otrzymać taką krótką... O właśnie, Patrycja już mówi, że terminy długie. To zaraz dostaniesz odpowiedź na to pytanie, co z tym zrobić? <laughs> Jeżeli ktoś napisze komentarz pomocnik rodzica, to potem na privie podeślę taką skrótową informację o postępowaniu, jak działać, nie? To taka ściąga, o, może tak. Także poproszę Was o udostępnianie, o komentowanie, wtedy tym osobom później z ręki wyślę taką informację. No i wracamy do tematu, do orzeczenia o kształceniu specjalnym. I co z tą moją klientką? Ano okazało się, że złożyła wniosek o przebadanie dzieci tam powiedzmy w styczniu. Pani dyrektor radośnie jej powiedziała to, co Patrycja tu napisała, że terminy to są bardzo długie i na wrzesień. No i dziewczynie ręce opadły, bo to wiecie, no pół roku małych dzieci to jest bardzo długo. Dzień dobry, Moniko. I po prostu to jest bardzo długo. Jeśli jeszcze chcemy iść z tym orzeczeniem z KS-em do zespołu, no to to wszystko się rozciąga w czasie niebotycznie, nie? No i wydało się, jak powiedziałam, co zrobić. Otóż słuchajcie, poradnie psychologiczno-pedagogiczne, wydając orzeczenie o kształceniu specjalnym, muszą stosować przepisy kodeksu postępowania administracyjnego. Bo jest to instytucja prawa, jest to urząd i taki tryb jest przewidziany do rozpatrywania wniosków o wydanie orzeczenia kształcenia, o potrzebie kształcenia specjalnego. I co się dzieje? Jak wy przychodzicie i tylko mówicie, no to wtedy wam mówią, że termin to jest za pół roku i trzeba będzie czekać i tak dalej. No i wy czekacie, no bo co macie zrobić, nie? Nie wiecie tego. Nie wiecie tego, że trzeba złożyć wniosek. Najlepiej z zaświadczeniem lekarskim, z diagnozą już i po prostu go złożyć. Bo wtedy zgodnie z przepisami KPA poradnia ma 30, maksimum 60 dni na wydanie orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego, ale nie pół roku. Tadam! No i najlepsze jest to, że moja klientka poszła i chciała złożyć ten wniosek, a pani nie chciała od niej przyjąć. I to jest następny kuriozum. Urzędnik nie ma prawa nie przyjąć wniosku, ale ponieważ nie chcemy bić się urzędnikami i nie chcemy naszej energii po prostu tak o sobie rozsiewać gdzieś tam, bo wiemy, jak jest z naszymi dziećmi i mamy <laughs> codziennie dosyć. Więc po prostu powiedziałam, wyślij kobieto ten wniosek poleconym razem z zaświadczeniem lekarskim. Wtedy to jest tak. Pismo wchodzące, zarejestrowane w dzienniku, zgodnie z KPA i wszystkimi innymi historiami, musi na nie być udzielona odpowiedź. I nie ma, że urząd nie przyjął wniosku. Z czymś takim się też czasami spotykam w zespołach, że pani w zespole mówi, nie, bo tu czegoś nie ma, to ona nie przyjmie. Nie ma takiej opcji. Musi to przyjąć, a jeżeli potem na przykład zespół uzna, że czegoś brakuje, to zespół, a raczej ten pracownik, któremu jest to zlecone, pisze pismo z prośbą o uzupełnienie jakichś tam braków formalnych, czy czegoś tam, no co tam będą chcieli se. Nie ma takiej opcji, ale w związku z tym, że nie chcemy się kopać i nie chcemy swojej energii zostawiać w zespołach ani w poradniach, wysyłamy poleconym wniosek o wydanie orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego razem z zaświadczeniem lekarskim, bo bardzo często macie już to zaświadczenie lekarskie od psychiatry, na przykład w przypadku autyzmu, czy od jakiegoś tam innego lekarza. Następna rzecz. I tego wam poradnie nie mówią. Ba, niektóre poradnie, chociaż powinny, nie udostępniają nawet na swojej stronie internetowej wniosku o wydanie orzeczenia. I to również jej jest niezgodne z prawem. Widzę Aldonkę, widzę Urszulę, widzę Anię, widzę panią Izę, Agnieszkę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. I teraz, tak jak powiedziałam, nie ma takiej opcji, że poradnia nie udostępnia wniosku. Jeżeli taka jest mądra poradnia, to weź wniosek z innej strony internetowej, bo generalnie jest pewien zakres wyszczególniony w rozporządzeniu, co taki wniosek zawierać musi. Hello, Dominiko. Widzę, że też jesteś, miło mi. Wiecie co, to jest fajne doświadczenie dla mnie. Ja mam ostatnio bardzo trudny czas też w swój prywatny, jeśli chodzi o moje dzieci i fajnie, że jesteście, wiecie? To jest super. Więc reasumując dzisiejszą... Dzień dobry Pani Kasiu. Panią Kasię też pozdrawiam. <laughs> Reasumując dzisiejszą krótką transmisję, bo ona wcale nie będzie długa. Wiecie, że ja nie lubię długo gadać, ja lubię krótko, konkretnie i dawaj. Wniosek wypisujecie o potrzebie kształcenia specjalnego. Wysyłacie go poleconym razem z zaświadczeniem lekarskim. Zaświadczenie lekarskie zgodnie z przepisami wcale nie musi być wystawione przez specjalistę. Nie ma takiej opcji.
Rozporządzenie mówi o zaświadczeniu lekarskim. Nie mówi nawet o tym, że ono powinno być wystawione przez lekarza, który się zajmuje danym... Nie, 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 nie! Nie. Mówi o zaświadczeniu lekarskim. I dlatego możecie spokojnie poprosić pediatrę, lekarza rodzinnego, który wie po prostu, co jest grane z dzieckiem. No ja do mojego pediatry zgłaszam na przykład wszystko, nie? Taka poradnia, taka, to się dzieje, tamto się dzieje, tu diagnoza, tam diagnoza. Tak naprawdę to jest najlepiej zorientowany lekarz, przynajmniej w moim wypadku. I bez problemu mi taki wniosek wypisze. I wtedy go załączasz do wniosku. To zaświadczenie lekarskie. Oczywiście też na druku poradni. To też uczulam, słuchajcie. Inny druk ma poradnia, inny druk ma zespół. To one się różnią. Czasem może zespół honorować to, ale zróbcie ten układ w stronę zespołu i zainteresujcie się konkretnym wnioskiem, to tak korzystnie wpływa. Także wiecie bardzo dużo i wtedy poradnia, jak wy wyślecie taki wniosek poleconym, ona go musi zarejestrować i musi w ciągu 30, maksymalny 60 dni wydać orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Uwaga! Przeprowadzając wszystkie niezbędne badania. Bo część możecie mieć wy, nie? Czasami idziecie gdzieś prywatnie, to różnie bywa, nie? Ale jeżeli tego nie macie, to poradnia musi to zrobić i ma na to maksimum 60 dni. No i to już jest zupełnie coś innego, niż jak ja przychodzę w styczniu, a ktoś mi mówi, pani, będziesz pani przebadana we wrześniu, a potem <laughs> orzeczenie jeszcze później, no bo to trochę trwa, nie? Więc nie dajcie się. Nie dajcie się. I daję wam tą informację, ponieważ bardzo często na grupach też pojawiają się tego typu pytania. Notabene powiem, że pani Dominika, moja klientka, po odpowiednim <laughs> piśmie i przeszkoleniu <laughs> przeze mnie, nagle się okazało, że poszła w kwietniu, bo w końcu napisałyśmy pismo do poradni, bo poradnia odpisała na taki wniosek, że ona nie może, bo to, bo tamto, bo siamto. Pojechałam z paragrafami, napisałyśmy pismo, poszła na rozmowę i nagle się okazało, że w maju można dzieci przebadać. I będzie orzeczenie w maju, najpóźniej w czerwcu, a nie we wrześniu. Słuchajcie, odsyłały ją i zbywały przez 3 miesiące te dziewczyny. No to jest niedopuszczalne. Ja wiem, że poradnie mają dużo do zrobienia. Ja wiem, że tak jest wygodniej dla nich, ale my się zajmujemy naszymi dziećmi i mamy robić to, żeby dla nich było dobrze, żeby na czas dostały orzeczenie, żeby można było zadziałać. Druga sprawa, tak przy okazji, orzeczenie o nauczaniu indywidualnym może być wydane bardzo szybko, do 2 tygodni od daty złożenia wniosku, bo to jest sytuacja kryzysowa.
Trzecia sprawa jeszcze mi teraz przyszła do głowy. Zaraz, Dominika, odpowiem na Twoje pytanie. Jak długo jest ważne zaświadczenie lekarskie do poradni wystawione? I uwaga, uwaga, tutaj przepisy tego też nie regulują. Więc nie ma takiej opcji, że wy złożycie zaświadczenie, a poradnia powie, że jest nieaktualne, bo nie jest, nie wiem, w przeciągu 30 dni, bo często ten błąd merytoryczny pojawia się na grupach, że myślicie, że ono jest ważne tylko 30 dni. Nie. Takim umownym okresem między poradniami, co to pod stołem sobie dziewczyny tak ustalają, no żeby też nie było tak, że ktoś przyjdzie z zaświadczeniem sprzed 5 lat, no bo to już bez przesady. To jest, że rok jest ważne takie zaświadczenie. Więc naprawdę na pewno nie 30 dni. Dominika pyta, kiedy najlepiej złożyć wniosek o wydanie nowego KS-u na kolejny etap edukacyjny już do szkoły ponadpodstawowej? PPP nie przyjmuje wniosku wypełnionego przez innego To trzeba to zrobić, co powiedziałam, Dominika. Wypisać wniosek, załączyć zaświadczenie, wysłać poleconym. Jeżeli ci odpiszą, to przyjdź do mnie, jak nie będziesz wiedziała, co im odpisać, to ja wtedy im odpiszę. Ponieważ nie ma takiego obowiązku, żeby to było od specjalisty. Tym bardziej, słuchajcie, teraz doskonale wiemy, że na przykład dostać się do psychiatry dziecięcego no jest bardzo trudno, nawet prywatnie. Nawet prywatnie się czeka pół roku. Więc to nie może być przeszkodą do tego, żeby dziecko nie otrzymało pomocy, tym bardziej, że nie ma umocowania prawnego. Nie ma umocowania prawnego. Poleconym wniosek plus to zaświadczenie, które masz, Dominika, i wyślij poleconym im. A potem jak do ciebie dzwonią i chcą z tobą rozmawiać, to powiedz nie, ja poproszę odpowiedź na piśmie, bo ja złożyłam pisemnie i proszę się ustosunkować na piśmie. Możesz nawet powiedzieć, ja zapytam mojego prawnika, albo ja zapytam mojego doradcę, ja zadzwonię do kuratorium i się dowiem, ja zadzwonię do MEN-u. W MEN-ie jest taki bardzo fajny apartament, dzień dobry Moniko Kozłowska, jest taki bardzo fajny apartament edukacji włączającej. I on może Wam bardzo pomóc. Jeśli oczywiście się dodzwonicie, bo to też jest następna sprawa, ale warto wiedzieć, że taki jest. Właśnie Patrycja mówi, że dostać się do psychiatry to cud. No od ręki to nie. Nie. To jest nierealne w tej chwili, nie? Nawet ze skierowaniem, że pilne czy coś tam, gdzie tam człowieku zapomni. Także nie dajmy się zbyć. Nie dajmy się zbyć. Wyślij poleconym, Dominika, a jak ci coś odpiszą głupiego, to przyjdź do mnie, to napiszemy im pismo. Także nie dajcie się. To są ważne informacje, które macie i nie musicie wcale czekać pół roku na przebadanie dzieci, bo zadaniem statutowym każdej poradni jest diagnoza dziecka na danym rejonie, więc w danym rejonie, zgodnie z tym do szkoły, do jakiej szkoły chodzi, nie? Bo to w ten sposób idzie rejonizacja, nie według miejsca zamieszkania, w przypadku szkół przynajmniej, nie?
Także już to wiecie. Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to zapraszam. I może napiszę, że otrzymała siódemkę w sądzie, ale komisja wystąpiła o uzasadnienie. No, czasami się odwołują. Są niektóre zespoły wojewódzkie, które gremialnie się odwołują i często, inne wcale. No jak wystąpili o uzasadnienie, to zapewne będą składać odwołanie. No i czasem tak bywa, nie? Nie wiem, nie pamiętam, w jakim zespole ty orzekałaś dziecko, nie? To jest bardzo różnie. No, nigdzie nie ma takiej informacji, Dominiko, ale to już wiemy, że to po prostu trzeba zrobić wcześniej, tym bardziej, że jeśli jest rekrutacja do ponadpodstawowej szkoły, to też posiadając orzeczenie powinniśmy dać taką informację, a jak nie mamy orzeczenia, no to co im damy, nie? Czasami nawet te punkty z orzeczenia przeważą, że kogoś przyjmą. Jest też taki wymysł jak opinia o pierwszeństwie w przyjmowaniu dziecka z orzeczeniem, nie? To jest trochę inna sprawa, ale też bywa. Jak długo się czeka na sprawę w sądzie, to wszystko zależy od sądu, słuchajcie. Wszystko zależy od sądu. Generalnie biegli też są obłożeni, nie? Ale ja ostatnio tu pisałam na przykład klientce, jakoś w grudniu żeśmy pisały i już ma postanowienie, już był biegły, już powiedział, że tak i już ma postanowienie sądu o tym, że dziecko wymaga punktu 7, czyli popatrzcie, grudzień, a mamy maj. Bardzo szybko. Bardzo szybko. Mój 22-letni syn z autyzmem będzie potrzebował odwołania od orzeczenia. Mhm. No właśnie, to zapraszam Aniu, u mnie na stronie możesz zakupić takie odwołanie, to trzeba wybrać odwołanie nie do sądu, tylko właśnie do zespołu wojewódzkiego i zadziałać. Także zapraszam w razie W. Pamiętajcie tylko o tym, że jeżeli dostajecie takie orzeczenie i chcecie skorzystać z mojej pomocy, to druga sprawa, która ostatnio też wynikła i powiem przy okazji, mam tego bardzo dużo. Mam tego bardzo dużo, na tyle dużo, że ostatnio już napisałam, że na przykład orzeczeń, które zostały odebrane tam po piątym, już nie realizuję tych wniosków o odwołanie. Po prostu nie jestem w stanie ich przerobić. Więc najpierw pierwsza sprawa, jak otrzymasz to i jesteś zdecydowana na to, żeby mi powierzyć swoją sprawę, to od razu po prostu kup i ustaw się w kolejce. Ja się odezwę do 48 godzin, wezmę co potrzebuję i potem sukcesywnie, zgodnie z terminami jadę i piszę. Natomiast jeżeli ktoś mi przyjdzie i powie, że ma odwołanie, nie wiem, za 3 dni, jutro termin, Nie, nie dam rady. Więc o to sobie zadbajcie. Widzę, że tam fajnie sobie piszecie i świetnie, że sobie pomagacie i to jest bardzo dobre. No, proszę, ktoś tu pisze, że w kwietniu i w maju posiedzenie. Da się? Da się! Różnie jest w poradniach. Niektóre całkiem fajnie funkcjonują. Natomiast widzę tego coraz więcej. Jest bardzo dużo dzieci ze spektrum autyzmu w tej chwili. To z różnych czynników wynika. I nie tylko, nie? Myślę, że to jest no, taka sytuacja, jaka jest i jest tych dzieci dużo więcej. No a to wymaga diagnostyki, wsparcia i tak dalej, i tak dalej. Także działajcie. Jeżeli potrzebujecie mnie, to przychodźcie i tak jak mówię, szybciutko ustawiajcie się w kolejce, bo mogę powiedzieć, że nie mam czasu i nie dam rady, a nie jestem osobą, która weźmie tego 500, a potem nie zrobi na czas. Czasami się zdarza, że muszę to w nocy napisać, więc ja to zrobię. Natomiast staram się tego też unikać dla swojego własnego dobra i dlatego, żeby mieć więcej czasu dla swojej rodziny, dla swoich dzieciaków, no, z którymi też jest różnie. Niektórzy, co mnie znają, to wiedzą, że też nie jest różowo. <laughs> No, także o tym pamiętajcie. Jeżeli zechcecie wpisać w komentarzu pomocnik rodzica, to powysyłam Wam tą ściągę, o której mówiłam. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Ile jest czasu na to, żeby przygotować się do odwołania do Komisji Wojewódzkiej? Tylko 14 dni. To jest mało. Więc od razu jak dostaniesz papier, to cyk, cyk i już w kolejce ustawić się. Także to jest mało. 14 dni, do sądu jest 30. Nie? To jest trochę więcej potem. Także mam nadzieję, że tych kilka informacji, które są naprawdę bardzo ważne, bo one Wam pomogą oszczędzić czas, nerwy i otrzymać szybciej to, co potrzebujecie dla dzieci. Nie? Pamiętajcie też, że od orzeczenia w poradni również możecie się odwołać, bo to jest decyzja administracyjna i też macie 14 dni. Jeżeli macie z tym problem, to przychodźcie. Te odwołania też piszę. Różne już były szopki. <laughs> Także przerobiliśmy trochę już z klientami, z moimi dziećmi. Serdecznie Was zapraszam. A teraz życzę Wam spokojności, dobrego weekendu, czasę. Kiedy się zgłosić, Pani Ewelino? Najwcześniej pół roku przed ustaniem ważności orzeczenia. Żeby to miało sens, żeby te papiery były w miarę aktualne.
Także i życzę Wam dobrego weekendu, dobrego czasu, no i powodzenia z poradnią. Pani Ulu, nie ma takiego, co by wszystko zawsze wiedział na czas. Ja też wielu rzeczy nie wiedziałam. <laughs> Tylko właśnie mam tą naturę, że ja siedzę i drążę, że ja czytam i czytam ze zrozumieniem, bo na tyle długo siedziałam tam, gdzie siedziałam, że mam umiejętność dotarcia do odpowiednich aktów prawnych i właściwego ich zrozumienia. Dobrego dnia wszystkim życzę i wszystkiego dobrego i dziękuję, że wpadliście. Było mi bardzo miło dzisiaj, bo mam ciężki dzień. Dziękuję Wam. Na razie, pozdrawiam.